Hej, zapraszam na dzień jedzenia ze mną. Zaczynamy dzisiaj standardowo od śniadania. Ja jestem już po treningu, ogarnęłam się, teraz jeszcze tylko czekam, jak wyschną moje włosy. Dzisiaj na śniadanie wymyśliłam, że będą naleśniki z twarogiem, więc nic skomplikowanego. Zabieramy się do pracy, bo już jestem mega głodna, jest godzina 9:40, więc najwyższa pora coś zjeść. A za chwilę ruszam na miasto, bo muszę poogarniać parę spraw. Chciałam sobie kupić jakieś spodnie, bo stwierdziłam, że nie mam już w czym chodzić, więc zabieramy się do pracy i do jedzenia. Ciasto wlewam na rozgrzaną patelnię i wszystko smażę na maśle. Z tej masy wyjdą trzy takie dosyć spore naleśniki i dopiero przy ostatnim dodaję łyżeczkę kakao. Teraz zabieram się za przygotowanie nadzienia. Użyję do tego twarogu, trochę mleka i odżywki białkowej. Wszystko razem mieszam i gotowe. To nadzienie musi być dość wilgotne, takie mokre, żeby było łatwo rozsmarować je po naleśnikach. I później każdy naleśnik osobno smaruję i składam w trójkąty.
I gotowe śniadanie prezentuje się następująco. Jako dodatek użyłam banana, górę posmarowałam rozpuszczoną czekoladą i dodatkowo podprażyłam jeszcze wiórki kokosowe. Wyszło pyszne, naleśniki były aksamitne, delikatne, niebo w gębie. <laughs> Jako przekąskę chwyciłam jakiegoś batona i daję ocenę 7 na 10. Była trochę mordokleja, ale poza tym okej. Na drugi posiłek nie zrobiłam nic skomplikowanego, bo jest to zwykła bułka posmarowana twarogiem, do tego warzywka, wędlina i jajko sadzone. Zrobiłam też kawę, bo od rana jej nie piłam, więc była pyszka. Wróciłam z zakupów. Uznałam, że pokażę, co kupiłam. Ja lubię oglądać takie rzeczy, więc pokażę. Miałam iść tylko po dżinsy, ale wiadomo jak to jest. Kupiłam jeszcze koszulę. <laughs> Generalnie ja w tych dżinsach jestem totalnie zakochana. One są naprawdę zarąbiste. Kupiłam i dżinsy, i koszulę w New Yorkerze. Powiem Wam, że jak na sieciówkę to te dżinsy wyglądają dosyć porządnie i jeszcze była spoko cena, bo były przecenione ze 139 na 49,95. Także myślę, że okazja była naprawdę konkretna. Fajnie leżą, są mega obcisłe, super w nich wygląda pupa, więc... Kolejny mój zakup to jest taka koszula, taka krótka koszula, ona też była na promocji z 70 zł na 30, więc okazja mega. Ja jestem zakochana w tych spodniach. <laughs> No nic dodać, nic ująć, moim zdaniem. No ująć to na pewno nic. Ale czy ta stylowa nie jest dobra? Kojarzy mi się takim country, jeszcze brakuje mi takiego kapelusza, jakbym mogła, wiecie. <laughs> Ale zamiast kapelusza to na przykład... Nie no. Ech. Czy ja mam coś jeszcze mówić? Jestem bardzo zadowolona, bo nie miałam już żadnych jeansów. Znaczy miałam, ale no wiecie jak to jest. Strzał w dziesiątkę z tymi spodniami, bo to też kupiłam je w takim randomowym momencie, bo już miałam wychodzić z tego sklepu. Oczywiście standardowo zdenerwowana, że nic nie mogłam znaleźć. I tak patrzę przy wyjściu, mówię, o, jakie fajne, może przymierzę. I przymierzyłam i kupiłam. Tak się robi zakupy.
I to by było na tyle <laughs> z mojego haulu zakupowego. Dziękuję i bierzemy się za obiad.
Na obiad przygotowałam brokuła, kalafior i tofu, które pokroiłam w taką grubszą kostkę i całość podsmażyłam delikatnie na patelni, żeby uzyskać taki złoty kolor. Na talerz wykładam sałatę, ugotowany wcześniej ryż brązowy i kolejne dodatki, czyli kalafior ugotowany razem z przyprawami, duszona marchew, tofu i na sam koniec brokuł. Całość posypałam jeszcze bazylią i efekt końcowy mojego obiadu prezentuje się następująco. Był pyszny. Na kolację zrobiłam jabłka pod kruszonką i potrzebne jest Wam tylko kilka składników. Jest to banalnie prosty przepis. Jabłka pokroiłam w kostkę i wymieszałam z cynamonem. W mikrofali rozpuściłam łyżkę oleju kokosowego. Kruszonka musi być lekko wilgotna, żeby dobrze nam się upiekła i fajnie chrupała, i dodatkowo dołożyłam jeszcze kostkę gorzkiej czekolady. Całość wykładam na przygotowane wcześniej jabłka i wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na 30-35 minut. Tak, żeby kruszonka z wierzchu fajnie się przypiekła. Na górę dodaję jeszcze skyr naturalny, żeby ta kruszonka nie była taka zbyt sucha. Zawsze tak mam, że do jedzenia muszę dodać coś mokrego. <laughs> Wiecie chyba, o co chodzi. A te jabłka pod tą kruszonką wyszły naprawdę nieziemsko. Czuć było dość intensywnie ten cynamon, a kruszonka wyszła mega chrupiąca, więc to połączenie chrupiącego z miękkim jabłkiem po prostu niebo w gębie. Musicie tego spróbować.
I to tyle z całego mojego dnia jedzenia. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.